Dzisiaj pokażę, jak robotę szarpnąłem, ale zaczniemy od kwitnienia i na potrzeby dzisiejszego odcinka urwałem biały kwiatuszek, ten kielich, by pokazać Tobie, no, że tutaj na spodzie to właśnie z tego zielonkawego takiego talerzyka powstawać będzie owoc, będzie rósł owoc borówki. Jak będzie zapylony przez zapylacze, będzie też w lepszej <laughs> kondycji. No i widzimy kwiaty. Tak naprawdę jeszcze nie jest w 100% wszystko otwarte. Były przymrozki -3, to takie nadplamki brązowe widać, no albo jakaś szara się wpierdziela, albo to jest pomrozowe, ale nawet jak trzepnęło to pierwsze otwarte, to mamy bardzo dużo kwiatuszków nieotwartych i po chłopsku. No, malutkie kwiatuszki schowane, zamknięte są odporniejsze niż otwarte. To samo jak z pąkami. Uśpione zawsze lepiej zimę przetrwają niż te właśnie takie no popękane, chcące już startować. Wszystko to je pokazuję co kilka dni. Cóż, ja zacząłem, słuchaj, nawodnienie modernizować i tam, gdzie słabo leci, pozapychane te katepilary, te otworki wymieniam, puszczam wodę. Zobacz, ile mnie czeka, cholera, nie wiem, kiedy zacznę się brać za koszenie, ile tu będzie czekało mnie koszenia roboty, no bo tutaj herbicydów nie będzie. Dziesiątką, 60 robotę robię i tą skibą zrobiłem tutaj orkę, odkręciłem i przykręciłem tylnią. Trochę się namordowałem, żeby te śruby ruszyć. No i co? Na pewno wyszło to głębokawo, będę to jakoś poprawiać, no ale pierwsze dwa rządki już rozorałem, czyli w jedną i w drugą stronę. Może tak tutaj Ci to pokażę, może przebitki porobię. No mocno słońce świeci, ale trochę jest przy głębokawo. Borówka ma płytki system korzeniowy i najlepiej właśnie, żeby były te rowy szersze, a bardziej płytkie. Teraz możesz trzymać kciuki i masz czas na zostawienie łapeczki do góry, bo za sekundę wsiadam i wjeżdżam traktorem i będę robił trzeci rów i mam wszystko odmieszone i będę jechał na takie deseczki i będę tutaj celował środkiem maski, więc trzymaj kciuki, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pierwsze dwa podobno jestem chwalony i mówią, że dobrze, w miarę równo. No ale no nic, siadam na traktor i tutaj będę teraz musiał być bardzo mocno skupiony. Udało mi się 60 kochaną wrócić, wszystko w porządku, nic nie odkręciło się, chociaż ten trzeci rządek troszeczkę skrzywiłem, trochę mi odjechał, ale to i tak przy sadzeniu wszystko się to będzie równać. Następny rów będę robił jutro, bo to muszę pomierzyć i tak dalej. Powolutku, małymi kroczkami. Na pewno z wami się tutaj będę wszystkim dzielił, no ale taki sposób myślę, że całkiem fajny, chociaż głęboko. Ale słuchaj, coś jeszcze ci muszę powiedzieć, więc idziemy do borówek, tutaj do statywu. Ale myślę, że jako tako, no już zresztą trzy rządki, fajnie zapiszemy to do historii kanału, bo tu będzie wszystko krok po kroku. Ale idę, coś wam powiem, kochani.
Robieniem trzeciego rowu zarejestrowałem to dla Ciebie, żebyś tutaj mógł w przyszłości, mogła zobaczyć, jak krok po kroku to będzie powstawała kwatera. Że za rok o tej samej porze nie tylko tam będzie fajnie, ale tutaj. No już boróweczki są właśnie w tym momencie podlewane, poprzez fertygację idzie pożywka, rozpuszczony siarczan amonu i taki jest cel, żeby za rok o tej porze też ta plantacja, te krzewy były w zupełnie innej kondycji, żeby też były po dobrym zimowym cięciu, bo one zasługują, bo one rodzą co rok, czas w kółko leci, wspaniały owoc, więc dla Was, kochane, tutaj jest ta praca, ale słuchaj, też co do mojej twórczości, mam chyba największy kryzys w historii. Wcześniej nagrywałem na luzie, nawet się nie starałem, a teraz, gdy się pojawiły te wyświetlenia, mam w tyle głowy, tak, tego nie powiem, tego nie zrobię, bo to za nudne, za słabe. Słuchajcie, ja jestem tylko człowiekiem, tylko Piotrkiem. Nawet, słuchaj, nie jestem jakoś tam ani, nie wiem, no inteligentny. Proszę Was o wyrozumiałe zrozumienie, no że materiały nie wszystkie będą na najwyższym poziomie, bo po prostu ja też jestem no zwykłym człowiekiem, też mam słabszą formę, taką powiem Wam psychiczną właśnie, bo no już kilka dni mnie nie było i nie z powodu, że mi się nie chciało, czy o Was nie myślałem, tylko po prostu no nie wiedziałem co nagrać, cholera, więc proszę o zrozumienie, po prostu tutaj będzie szła robota. No dzisiaj nawet temat, tytuł, nie wiem, robienie rowu pod borówkę, no na więcej, słuchaj, mnie nie stać, no pokazałem Ci kwiaty, wegetację, idzie teraz pożywka, idę zaraz zakręcać wodę, od jutra od nowa robota, obserwujcie mnie, łapkujcie, komentujcie, to nie to, że łapkować, żeby dla mnie łapeczki, ale żeby po prostu Wam się następne odcinki po prostu na telefonach wyświetlały. No a kto z Was oczywiście będzie chciał sobie boróweczki posadzić, czy jesienią, czy za rok, zapraszam do kontaktu, tutaj też można się do mnie właśnie dodzwonić SMS-owo i zamówić też u mnie super krzewy borówki z pełną tutaj gwarancją i też z tym przekonaniem, bo widzę po telefonach, że 80% klientów to są ci, którzy te borówki wymieniają, czyli gdzieś kupili jakieś odmiany słabe i teraz wszystko muszą wymieniać, bo są niezadowoleni. Więc jak ważna jest odmiana i jak ważny też mam tutaj cel w tej swojej robocie, profesji, ale to jest tylko jedna z cząstek pracy. Nie zapominajmy też o tutaj plantacji, do której mam ogromny sentyment, wdzięczność. Jak mówiłem wielokrotnie w tym sezonie, latach, gdzie nawet nie miałem pojęcia, że się w ogóle je tnie. Tu i też i te, o Jezu, ile tu było błędów, słuchaj, bez podlewania, były susze, a mimo wszystko, kochane, są trochę wypadów, bo w tym sezonie też tutaj, jak będzie wszystko super, to się podosadza wypady, ale wdzięczność jest ogromna i taki sens, że nie nagrywam o jakimś tam, nie wiem, rzepaku, tylko Borówce amerykańskiej, najlepszym owocu. Praktycznie w każdym materiale zostawiam baner z numerem kontaktowym do mnie. No i też zawsze mówię, że komplement dla mnie największy, jak ktoś do mnie dzwoni, mi zaufa i załóżmy zamawia borówki. Tu dla pana też realizuję zamówienie 6 borówek takiej ilości również wysyłam, ale to też jest praca do wykonania gdzieś dwie doniczki po dwóch stronach bambusikiem wyparte, żeby się nie połamały w trakcie transportu, paszporciki, wszystko jest na legalu i uważam najwyższa jakość, tak jak mówiłem, można błędy popełniać, ale najważniejsza jest dobra odmiana i tylko najlepsze odmiany w asortymencie. No i biorę się właśnie zapakowanie i myślę też jest bardzo przyjemne zajęcie w ciągu dnia.